Mój mąż podniósł na mnie rękę na oczach całej swojej rodziny, a nikt nie stanął w mojej obronie. Ale moja córka zrobiła coś, co sprawiło, że zbladł. To była wigilia w domu jego rodziców i powinnam była wiedzieć, że nie powinnam pokazywać się z kupnymi bułkami. Przez osiem lat małżeństwa z Markiem nauczyłam się, że wszystko musi być idealne na pokaz przed jego rodziną. Inaczej później będą konsekwencje. Ale przez cały tydzień miałam dwunastogodzinne zmiany w szpitalu i ledwo miałam czas na prysznic, nie mówiąc już o pieczeniu domowego chleba. Jego matka, Krystyna, skomentowała jako pierwsza, gdy postawiłam plastikowy pojemnik na jej idealnie nakrytym stole. Podniosła jedną bułkę swoimi wypielęgnowanymi palcami, jakby mogła skazić cały jej posiłek. Cóż, powiedziała na tyle głośno, by cały pokój usłyszał. Przypuszczam, że nie każdy ma już czas na rodzinne tradycje. dwudziestu dwóch członków rodziny tłoczyło się w tej jadalni. Jego rodzice, obaj bracia z żonami, szóstka dzieci w wieku od maluchów po nastolatki oraz różni ciotki i wujkowie, którzy przyjechali z sąsiednich miasteczek. Wszyscy odwrócili się, by na mnie spojrzeć, jakbym popełniła jakiś niewybaczalny grzech. Wymusiłam uśmiech i wyjaśniłam, że pracowałam w nadgodzinach w szpitalu. Trzy pielęgniarki zgłosiły chorobę z powodu grypy i ktoś musiał obsłużyć oddział ratunkowy. Myślałam, że zrozumieją. Jego ojciec był emerytowanym policjantem. Jego bracia pracowali na budowie. Wiedzieli, co to wymagająca praca. Ale twarz Marka już przybierała ten znajomy odcień czerwieni, co oznaczało nadchodzące kłopoty. Jego szczęka zacisnęła się tak, jak zawsze, gdy myślał, że go ośmieszyłam. Żyła na jego skroni zaczęła pulsować. Zawsze masz jakąś wymówkę, powiedział na tyle głośno, by przerwać każdą rozmowę w pokoju. Mecz siatkówki w telewizji nagle wydał się zbyt głośny. Czyjś widelec zadzwonił o talerz. Jedno z małych dzieci poprosiło o więcej soku, ale nikt się nie ruszył, by mu pomóc. Wszystkie oczy były teraz zwrócone na nas. Nie szukam wymówek, powiedziałam tak spokojnie, jak tylko potrafiłam. Wyjaśniam, dlaczego nie miałam czasu piec w tym tygodniu. Wtedy mnie uderzył. Dźwięk rozbrzmiał w jadalni jak wystrzał. Mój policzek eksplodował bólem i poczułam smak krwi tam, gdzie zęby przecięły wnętrze wargi. Siła uderzenia rzuciła mnie na bok i musiałam złapać się oparcia krzesła, żeby nie upaść. W pokoju zapadła całkowita cisza. Ani jedna osoba się nie poruszyła. Ani jedna osoba nie odezwała się słowem. Jego ojciec wpatrywał się w swój talerz, jakby krył w sobie tajemnicę wszechświata. Jego matka nagle nabrała intensywnego zainteresowania składaniem i rozkładaniem swojej serwetki. Jego bracia wymienili szybkie spojrzenie, ale natychmiast odwrócili wzrok. Nawet dzieci ucichły. Nigdy więcej mnie tak nie kompromituj, wysyczał Marek przez zaciśnięte zęby. I wtedy moja szesnastoletnia córka, Zuzia, wstała od stołu dla dzieci w rogu. Mieszkała z nami od dwóch lat, odkąd jej ojciec zginął w wypadku motocyklowym. Marek nigdy jej nie lubił. Zawsze narzekał, że jest zbyt pyskata, zbyt niezależna, zbyt podobna do mnie. Podeszła powoli, celowo, wyciągając telefon z tylnej kieszeni. Kiedy dotarła do miejsca, w którym stał Marek, podniosła go i wycelowała prosto w jego twarz. Uśmiechnij się, powiedziała najsłodszym głosem, jaki można sobie wyobrazić. Zaraz staniesz się bardzo sławny. Gniewna czerwona twarz Marka zbielała tak szybko, że myślałam, że zaraz zemdleje. Jego ręce, które były zaciśnięte w pięści, zaczęły drżeć. O czym ty mówisz? Zażądał. Nagrywałam wszystko przez ostatnią godzinę, ogłosiła Zuzia całemu pokojowi. Każdy niemiły komentarz, każdą groźbę, każdy policzek. I wiecie co, wujku Marku? Już jest to przesłane na trzy różne serwery w chmurze. Odwróciła się, by spojrzeć na całą jego rodzinę, która teraz wpatrywała się w nią, jakby wyrosła jej druga głowa. Czy wszyscy wiecie, że w tym kraju bycie świadkiem złego traktowania w rodzinie i niezgłaszanie tego, gdy obecne są dzieci, może uczynić was prawnie współwinnymi przestępstwa? Marek rzucił się do przodu, by złapać jej telefon, ale Zuzia cofnęła się płynnie, jakby dokładnie oczekiwała tej reakcji. Za późno, powiedziała spokojnie. Już zostało to automatycznie wysłane do trzech różnych osób z instrukcjami, by wszystko opublikować, jeśli coś mi się stanie lub mojej mamie. Jego matka Krystyna w końcu odzyskała głos, choć brzmiało to bardziej jak pisk. Zaraz, chwileczkę, to wymyka się spod kontroli. Nie, powiedziała Zuzia stanowczo, przerywając jej, zanim zdążyła kontynuować. Wy poczekajcie. Wszyscy po prostu siedzieliście jak posągi i patrzyliście, jak ten człowiek uderzył moją matkę. Wszyscy jesteście Współwinni tego, co się tu właśnie stało. Podniosła telefon, żeby wszyscy mogli wyraźnie zobaczyć ekran. Wideo wciąż nagrywało. Czerwona kroka pulsowała miarowo w rogu. Widzicie tę małą czerwoną krokę? Przez ostatnią godzinę transmitowałam wszystko na żywo na prywatny kanał YouTube mojej najlepszej przyjaciółki. Każde słowo, które Marek powiedział do mojej matki. Każdy niemiły komentarz z widowni. A co najważniejsze, ten piękny prawy sierpowy, który właśnie wymierzył. Wszystko jest nagrane w wysokiej rozdzielczości. I już ma widzów. Twarz Marka jakoś zdołała stać się jeszcze bielsza. Jego praca w Banku Narodowym miała surowe zasady postępowania. Jeden powiew skandalu i wyleciałby na bruk. Jego reputacja w tym małym miasteczku była dla niego wszystkim. Kłamiesz, powiedział, ale jego głos załamał się na tych słowach. Naprawdę? Zapytała niewinnie Zuzia. Odwróciła ekran telefonu w jego stronę, żeby mógł dokładnie zobaczyć to, co ona widziała. dwadzieścia siedem widzów i wciąż rośnie. Sekcja komentarzy robi się bardzo interesująca. Chcesz, żebym przeczytała niektóre na głos? Marek wpatrywał się w ekran z przerażeniem. Widziałam, jak cała jego kariera przelatuje mu przed oczami. Prezes banku był ważną postacią w ich parafii. Połowa członków komitetu kredytowego siedziała w tym pokoju. Usuń to, zażądał. Usuń to natychmiast. Nie mogę, powiedziała Zuzia z przesadnym współczuciem. To transmisja na żywo, a moja przyjaciółka nagrywa wszystko również po swojej stronie. Polisa ubezpieczeniowa, wiesz, na wypadek, gdyby coś tajemniczego stało się z moim telefonem. Rozejrzała się po pokoju na wszystkie zszokowane twarze wpatrujące się w nią. Ale oto naprawdę interesująca część. Nie zaczęłam nagrywać dzisiaj. Dokumentuję wszystko od dwóch lat. Za każdym razem, gdy Marek krzyczał na moją matkę, każdy siniak, który próbowała ukryć makijażem. Za każdym razem, gdy musiała kłamać lekarzom, jak doznała urazu. Najmłodszy brat Marka, Tomasz, w końcu odzyskał głos. Marek, może po prostu się uspokoimy i porozmawiamy o tym jak dorośli. Zamknij się, warknął na niego Marek. Ten mały smarkacz myśli, że może mi grozić przed całą moją rodziną. Ten mały smarkacz właśnie uratował twoją żonę przed kolejnym laniem, odpowiedziała chłodno Zuzia. Ale skoro już wspomniałeś o groźbach, pozwól, że powiem ci dokładnie, co się teraz stanie. Wyświetliła coś innego na ekranie telefonu, przesuwając palcem przez kilka aplikacji. Masz dokładnie dziesięć minut, żeby zgodzić się na moje warunki, albo wykonam kilka bardzo interesujących telefonów. Pierwszy telefon idzie na policję, aby zgłosić przemoc z dowodem wideo. Drugi telefon idzie do twojego szefa w banku. Trzeci telefon idzie do wiadomości regionalnych. Oni uwielbiają historię o prominentnych lokalnych biznesmenach, którzy znęcają się nad swoimi żonami. W pokoju znowu zapadła całkowita cisza. Nawet mecz w telewizji wydawał się cichszy, jakby sama telewizja wstrzymała oddech. Ręce Marka trzęsły się z wściekłości, ale widziałam w jego oczach porażkę. Był w pułapce i wiedział o tym. Czego chcesz? Wyszeptał w końcu. Chcę, żebyś spakował swoje rzeczy i wyniósł się z naszego domu dziś wieczorem, powiedziała Zuzia rzeczowo. Chcę, żebyś podpisał papiery rozwodowe bez sprzeciwu, bez żądania alimentów, bez walki o majątek, bez roszczeń do połowy funduszu emerytalnego mamy. Ona zatrzymuje dom, samochód, swoje oszczędności, wszystko. Marek wydał z siebie gorzki śmiech. Chyba żartujesz. Jesteś tylko dzieckiem. Jestem wystarczająco dorosła, by zeznawać w sądzie, odpowiedziała Zuzia. Jestem wystarczająco dorosła, by rozumieć procedury prawne i na pewno jestem wystarczająco dorosła, by obsługiwać media społecznościowe. Więc oto, co się stanie, jeśli nie zgodzisz się na moje bardzo rozsądne warunki. Znowu podniosła telefon, przewijając coś, co wyglądało jak wiele ekranów dowodów. To wideo zostanie wysłane do twojego szefa, wszystkich twoich współpracowników, każdego członka rady parafialnej i na każdą platformę mediów społecznościowych, jaką tylko znajdę. Twoja twarz stanie się symbolem świadomości o przemocy w rodzinie w tym powiecie i uwierz mi, stanie się to wiralowe szybciej, niż zdążysz powiedzieć linia dla bezrobotnych. Rozejrzała się po pokoju na członków jego rodziny, którzy wpatrywali się w nią z mieszaniną szoku i przerażenia. A wy wszyscy staniecie się sławni w internecie. Rodzina, która patrzyła, jak mężczyzna krzywdzi swoją żonę i nie zrobiła absolutnie nic, by to powstrzymać. Jestem pewna, że to świetnie wypadnie na niedzielnej mszy. Jego matka, Krystyna, Dramatycznie złapała powietrze i chwyciła się za pierś, jakby miała zawał serca. Nie odważyłabyś się zrobić czegoś takiego tej rodzinie. Spróbuj mnie, powiedziała Zuzia bez wahania. Przez dwa lata patrzyłam, jak ten człowiek krzywdzi moją matkę. Udokumentowałam każdy pojedynczy incydent, każdy siniak, każdą groźbę. Za każdym razem, gdy musiała kłamać o upadku ze schodów lub wpadnięciu na drzwi. Przesunęła palcem na kolejny ekran na telefonie, pokazując coś, co wyglądało jak szczegółowy arkusz kalkulacyjny. Zgłoszenia policyjne od sąsiadów, którzy dzwonili z powodu krzyków. Dokumentacja szpitalna z zeszłej wiosny, kiedy nadgarstek mamy został tajemniczo złamany. Zdjęcia siniaków z sygnaturami czasowymi. Nagrania głosowe, na których Marek groził, że zrobi jej krzywdę, jeśli kiedykolwiek spróbuje go opuścić. Marek wpatrywał się w nią z całkowitym niedowierzaniem. Jak zdobyłaś do tego wszystkiego dostęp? Mam szesnaście lat, nie jestem bez mózga, powiedziała Zuzia. Od miesięcy systematycznie budowałam sprawę. Ukryte kamery w domu, o których nigdy nie wiedziałeś. Urządzenia do nagrywania dźwięków w moim plecaku. Mam nawet paragon za wizytę mamy na pogotowiu, za którą kazałeś jej zapłacić, bo twierdziłeś, że dramatyzuje z powodu niepokój wydawał się kurczyć wokół nas. Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił. Nawet dzieci wydawały się wyczuwać, że dzieje się coś monumentalnego. Więc tak to działa, kontynuowała Zuzia tym samym spokojnym, rozsądnym tonem. Masz dokładnie osiem minut, żeby zgodzić się na moje warunki, albo zacznę dzwonić. Najpierw do detektywa Malinowskiego na posterunku policji, potem do pana Kowalskiego w banku, a następnie do każdej redakcji w promieniu pięćdziesięciu kilometrów. Zerknęła ponownie na ekran telefonu. Liczba widzów wzrosła do czterystu trzydziestu ośmiu. Wieści szybko się rozchodzą w małych miasteczkach, zwłaszcza gdy dotyczą prominentnych rodzin, które robią z siebie kompletnych głupców na żywo. Ręce Marka przestały już tylko drżeć. Całe jego ciało trzęsło się z połączenia wściekłości i przerażenia. Wiedział, że go całkowicie osaczyła. Nie było wyjścia, które nie wiązałoby się z całkowitym upokorzeniem. Dobrze, wyszeptał tak cicho, że prawie go nie usłyszałam. Nie słyszę cię, powiedziała głośno Zuzia. I czterysta trzydzieści osiem osób, które obecnie oglądają ten wrak pociągu, też nie. Mów głośniej, żeby wszyscy cię wyraźnie słyszeli. Dobrze, powiedział głośniej Marek, a jego głos załamał się z emocji. Odejdę. Podpiszę, jakiekolwiek papiery chcesz, żebym podpisał. I odpowiedziała Zuzia, unosząc brwi w oczekiwaniu. Marek wyglądał na zdezorientowanego i sfrustrowanego. I co z przeprosinami? Powiedziała cierpliwie. Dla mojej matki. Za osiem lat systematycznego znęcania się na kamerze. Dla wszystkich tych świadków i wszystkich tych widzów, żeby usłyszeli. Szczęka Marka zacisnęła się tak mocno, że myślałam, że jego zęby mogą pęknąć. Nie zrobię tego. pięćset dwunastu widzów, przerwała Zuzia, zerkając na telefon. Twój wybór. Przeproś teraz albo wyjaśnij swojemu szefowi w poniedziałek rano, dlaczego jesteś popularny na X z niewłaściwych powódów. Cisza ciągnęła się przez coś, co wydawało się wiecznością. Słyszałam tykanie zegara dziadka w korytarzu. Komuś zaburczało w brzuchu. Dziecko kaszlnęło gdzieś w głębi pokoju. W końcu Marek odwrócił się do mnie. Jego twarz była czerwona z upokorzenia, a jego głos brzmiał, jakby go duszono. Przepraszam, wymamrotał ledwo słyszalnie. Głośniej, powiedziała stanowczo Zuzia. I bądź konkretny, za co przepraszasz. Ci ludzie zasługują na to, by wiedzieć dokładnie, jakiego rodzaju człowieka wspierali. Twarz Marka przeszła przez kilka odcieni czerwieni, zanim w końcu przemówił ponownie. Przepraszam, że cię uderzyłem, powiedział na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Za to, że cię krzywdziłem. Za osiem lat systematycznej przemocy fizycznej i emocjonalnej, poprawiła go Zuzia. Powiedz to w całości. Za osiem lat znęcania się, powtórzył Marek przez zaciśnięte zęby, a słowa wydawały się go fizycznie boleć, gdy wychodziły. Zuzia kiwnęła głową raz, a potem zrobiła coś ze swoim telefonem, co spowodowało zmianę ekranu. Proszę, powiedziała z satysfakcją. Teraz masz dokładnie trzydzieści minut, żeby spakować swoje rzeczy i wynieść się z naszego domu. Mama i ja zostaniemy dziś w hotelu, ale kiedy wrócimy jutro rano, nie chcę widzieć ani śladu twojej egzystencji w tym domu. Marek wybiegł z jadalni bez słowa. Słyszeliśmy go na górze, trzaskającego szufladami i rzucającego rzeczami po sypialni. Coś szklanego rozbiło się o ścianę. Jego rodzina pozostała zamrożona na swoich miejscach, wpatrując się w Zuzię, jakby była jakimś kosmicznym stworzeniem, którego nigdy wcześniej nie spotkali. W końcu jego ojciec nerwowo otrząsnął. Może powinniśmy byli coś powiedzieć. Kiedy powinniście byli co? Zapytałam, odzyskując głos po raz pierwszy od początku tego koszmaru. Powinniście byli powstrzymać swojego syna przed Powinniście byli zadzwonić na policję. Powinniście byli zrobić dosłownie cokolwiek innego niż siedzieć i patrzeć, jakby to był teatr obiadowy. Jego matka zaczęła płakać. Wielkie, dramatyczne łzy rozmazały jej starannie nałożony makijaż. Nie wiedzieliśmy, że jest aż tak źle, szlochała. Nie chcieliście wiedzieć, powiedziała bez ogródek Zuzia. Jest duża różnica między niewiedzą a niechęcią do wiedzy. Wszyscy woleliście odwrócić wzrok, bo łatwiej było poradzić sobie z prawdą. Rozejrzała się po pokoju na wszystkich krewnych Marka, nawiązując kontakt wzrokowy z każdą osobą. Ile razy mama pojawiała się na spotkaniach rodzinnych z siniakami? Ile razy wymyślała wymówki dla obrażeń, które nie miały sensu? Ile razy słyszeliście, jak Marek na nią krzyczy i po prostu podgłaśnialiście telewizor? Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Nikt nie mógł spojrzeć jej w oczy. Nikt nie miał odpowiedzi, która nie sprawiłaby, że wyglądali na współwinnych. Jego ciotka Beata, która siedziała cicho w rogu przez całą konfrontację, nagle się odezwała. Były te święta Bożego Narodzenia trzy lata temu, powiedziała cicho. Kiedy przyszłaś w tym grubym swetrze w środku lata i powiedziałaś, że jest ci zimno, bo jesteś chora. Jego wujek Janusz powoli kiwnął głową. I ta majówka, kiedy nie mogłaś podnieść lewej ręki. Powiedziałaś, że naciągnęłaś mięsień w ogrodzie. Coraz więcej członków rodziny zaczęło się odzywać. Ich głosy stawały się silniejsze, gdy przypominali sobie kolejne incydenty, które postanowili zignorować. Wielkanoc, kiedy miałaś podbite oko i powiedziałaś, że wpadłaś na drzwi w ciemności. Urodziny, na których krzywiłaś się za każdym razem, gdy ktoś cię przytulał. Ostatnie Boże Narodzenie, kiedy nie mogłaś porządnie usiąść i ciągle wymyślałaś wymówki o bólu pleców. Te wszystkie razy, kiedy Marek warczał na ciebie publicznie, a my wszyscy udawaliśmy, że nie zauważyliśmy. Sposób, w jaki chwytał cię za ramię zbyt mocno, gdy myślał, że nikt nie patrzy. Jak cię upokarzał na spotkaniach rodzinnych, a my wszyscy siedzieliśmy te i w niewygodnej ciszy. Gdy każdy członek rodziny dodawał swoje wspomnienia do rosnącej listy, matka Marka, Krystyna, zaczęła płakać jeszcze mocniej. Ciężar ich zbiorowej, umyślnej ignorancji w końcu ich uderzył. Wszyscy wiedzieliśmy, wyszeptała przez łzy. Boże, pomóż nam. Wszyscy wiedzieliśmy i nic nie zrobiliśmy. dwadzieścia osiem minut później Marek zszedł na dół, niosąc dwie duże walizki i torbę. Miał rozczochrane włosy, a w jego oczach było dzikie spojrzenie, które przerażało mnie bardziej niż jego gniew. Zatrzymam się u brata, ogłosił do nikogo w szczególności. Nie, nie zatrzymasz się, odpowiedział cicho jego brat Tomasz. Moja żona nie chce cię w pobliżu naszych dzieci po tym, czego właśnie byliśmy świadkami. Marek wpatrywał się w niego w szoku i niedowierzaniu. Coś ty do mnie powiedział? Znajdź sobie inne miejsce do spania, powtórzył Tomasz. Jego głos stawał się coraz silniejszy. Anna nie chce, żeby ktoś, kto krzywdzi kobiety, mieszkał w tym samym domu, co nasze dzieci. Nie chce, żeby nasze dzieci myślały, że takie zachowanie jest normalne lub akceptowalne. Marek rozejrzał się desperacko po pokoju, szukając wsparcia u kogoś, kogokolwiek ze swojej rodziny. Mamo, poprosił błagalnie. Jego matka nawet na niego nie spojrzała. Myślę, że powinieneś już iść, Marku. Tato. Jego ojciec nagle bardzo zainteresował się wzorem na swoim talerzu obiadowym. Twoja matka ma rację. Może trochę czasu osobno dobrze wszystkim zrobi. Wujek Janusz, ciocia Beata. Oboje potrząsnęli głowami. Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, powiedział stanowczo jego wujek. Moje wnuki odwiedzają nasz dom. Nie pozwolę, żeby przebywały w pobliżu kogoś, kto uważa, że agresja jest akceptowalna. Gdy Marek szedł w stronę drzwi wejściowych, ciągnąc za sobą walizki, Zuzia rzuciła ostatnie ostrzeżenie. Pamiętaj, co ci powiedziałam o tych wszystkich dowodach, powiedziała spokojnie. Jeśli kiedykolwiek zbliżysz się do mojej matki, jeśli spróbujesz sprawiać problemy przy rozwodzie, jeśli choćby pomyślisz o zemście na którejkolwiek z nas, wszystko natychmiast stanie się publiczne, a następnym razem nie dam ci możliwości wyjścia z tego przez przeprosiny. Frontowe drzwi trzasnęły tak mocno, że zatrzęsły się okna w całym domu. W pokoju panowała całkowita cisza przez kilka długich minut. W końcu wstałam na drżących nogach i wzięłam Zuzię za rękę. Powinnyśmy już iść, powiedziałam cicho. Gdy zbierałyśmy nasze płaszcze i torebki, najmłodszy siostrzeniec Marka, może siedmio lub ośmioletni, pociągnął mnie za brzeg koszuli. Będziesz już teraz bezpieczna? Zapytał z niewinną troską, jaką potrafią okazać tylko dzieci. Kucnęłam do jego poziomu, powstrzymując łzy.
Tak, kochanie, powiedziałam cicho. Teraz będę bezpieczna. Jego matka, szwagierka Marka, podeszła i położyła mi rękę na ramieniu. Tak mi przykro, że nie odezwaliśmy się wcześniej, powiedziała. Wstydzę się, że potrzeba było dziecka, aby pokazać nam, co powinniśmy byli zrobić lata temu. W samochodzie Zuzia i ja jechałyśmy w całkowitej ciszy przez pierwsze dziesięć kilometrów. Moje ręce drżały zbyt mocno, by utrzymać kierownicę stabilnie. Mój policzek wciąż pulsował tam, gdzie uderzył mnie Marek. Metaliczny smak krwi utrzymywał się w moich ustach. W końcu znalazłam odwagę, by zadać pytanie, które paliło mnie w myślach. Jak długo to wszystko planowałaś? Od pierwszej jej nocy, kiedy usłyszałam, jak cię uderzył, powiedziała po prostu Zuzia. Wiedziałam, że nikt inny cię nie ochroni, więc musiałam wymyślić, jak to zrobić sama. Łzy zaczęły płynąć po moich policzkach niekontrolowanie. Nie powinnaś była tego robić. Jesteś tylko dzieckiem. Dorośli powinni byli się tym zająć. Przestałam być dzieckiem w noc, kiedy umarł mój tata, powiedziała Zuzia rzeczowo. Zdecydowanie przestałam być dzieckiem, kiedy przeprowadziłam się do domu, w którym musiałam martwić się o bezpieczeństwo mojej matki każdego dnia. Spojrzała przez okno pasażera na ciemniejące niebo. Ktoś musiał być dorosły w tej sytuacji, a oczywiście nie zamierzał być to nikt z nich. Wszyscy wiedzieli, co się dzieje i wszyscy postanowili udawać, że to nie ich problem. Miała absolutną rację. Szesnastoletnia dziewczyna wykazała więcej odwagi i moralnej jasności niż cały pokój pełen dorosłych. Tę noc spędziłyśmy w tanim motelu po drugiej stronie miasta. Recepcjonista spojrzał na nas z troską, gdy zobaczył moją spuchniętą twarz i opiekuńczą postawę Zuzi obok mnie. Zapewniłam go, że wszystko w porządku, że potrzebujemy tylko cichego miejsca na jedną noc. Zadzwoniłam do pracy, żeby zgłosić chorobę, czego nigdy nie robiłam, chyba że byłam naprawdę hospitalizowana. Zuzia po raz pierwszy w życiu opuściła szkołę. Poszłyśmy na zakupy po nowe zamki do wszystkich drzwi i okien naszego domu. Kupiłyśmy kamery bezpieczeństwa do zainstalowania wokół posiadłości. Otworzyłyśmy nowe konto bankowe, do którego Marek nie miał dostępu. Kiedy w końcu wróciłyśmy do domu następnego popołudnia, Marek zniknął całkowicie. Nie tylko jego ubrania i rzeczy osobiste, ale każdy ślad jego istnienia w naszym domu. Z salonu zniknął jego ulubiony fotel. Kije golfowe, które trzymał w garażu, zniknęły. Nawet jego kolekcja kufli do piwa zniknęła z szafki kuchennej. Ale zabrał też rzeczy, które prawnie nie należały do niego. Z naszej sypialni zniknęła antyczna szkatułka na biżuterię mojej babci. Gotówka na czarną godzinę, którą trzymałam w puszce po kawie w kuchni, zniknęła. Kilka cennych przedmiotów z mojej skrzyni posagowej zniknęło, w tym perłowy naszyjnik, który należał do mojej prababci. Zaczęłam się złościć z powodu kradzieży, gotowa zadzwonić na policję i to zgłosić. Ale Zuzia położyła mi rękę na ramieniu i powstrzymała mnie. Pozwól mu to wszystko mieć, powiedziała spokojnie. Uważaj to za bardzo małą cenę do zapłacenia za twoją wolność i bezpieczeństwo. Miała rację. Jak zwykle. Kilka biżuterii i trochę gotówki to nic w porównaniu z uwolnieniem się od ośmiu lat znęcania się i terroru. W ciągu następnych kilku tygodni Marek podjął kilka prób skontaktowania się ze mną. Zostawiał wiadomości głosowe, przepraszając i błagając, żebym do niego wróciła. Wysyłał kwiaty do mojej pracy z kartkami, na których pisał, że się zmienił i nigdy więcej mnie nie skrzywdzi. Pewnego wieczoru pojawił się w sklepie spożywczym, przyciskając mnie do ściany w alejce z płatkami śniadaniowymi, by błagać o swoją sprawę. Za każdym razem przypominałam mu o dowodach Zuzi i jej groźbie upublicznienia wszystkiego. Za każdym razem wycofywał się i znikał. Sześć miesięcy później Marek podpisał papiery rozwodowe, nie kwestionując ani jednego szczegółu. Jego prawnik najwyraźniej doradził mu, że walka o rozwód spowoduje tylko większe publiczne ujawnienie dowodów zebranych przez Zuzię. Cały proces zakończył się w ciągu ośmiu miesięcy, szybciej niż ktokolwiek mógł się spodziewać, biorąc pod uwagę kontrolującą naturę Marka. Jego praca w banku tajemniczo wyparowała w ciągu dwóch tygodni od tamtej konfrontacji na Wigilię. Oficjalna historia mówiła o cięciach budżetowych i restrukturyzacji działów, ale wszyscy w naszym małym miasteczku znali prawdziwy powód. Wieści rozeszły się po społeczności jak ogień, mimo że Zuzia nigdy publicznie nie opublikowała wideo. Małe miasteczka nie potrafią długo trzymać tajemnic, zwłaszcza tych dotyczących prominentnych, lokalnych rodzin. Jego upadek był szybki i brutalny. W ciągu sześciu miesięcy Marek przeszedł od bycia szanowanym pracownikiem banku z ładnym domem i drogim samochodem do pracy w sklepie z częściami samochodowymi w sąsiednim mieście. Wynajmował małe mieszkanie nad pizzerią i jeździł piętnastoletnim pick-upem z plamami rdzy i zepsutym tłumikiem. Ostatnie, co słyszałam o Marku, pochodziło od jego byłego współpracownika z banku, który powiedział mi, że przeprowadził się cztery miasta dalej i pracował na nocne zmiany w magazynie.
Jego reputacja została tak gruntownie zniszczona w naszej społeczności, że nie mógł znaleźć przyzwoitej pracy w promieniu pięćdziesięciu kilometrów. Zuzia nigdy nie opublikowała całego materiału, ale dotrzymała obietnicy dotyczącej utrzymywania wielu kopii zapasowych wszystkiego. Członkowie rodziny Marka powoli zaczęli się odzywać w ciągu miesięcy, z niezręcznymi telefonami i niewygodnymi spotkaniami w sklepie spożywczym. Wysyłali kartki urodzinowe i zaproszenia na święta, próbując odbudować relacje, które pomogli zniszczyć przez lata umyślnej ignorancji. Ale my nie byłyśmy zainteresowane udawaniem, że wszystko jest w porządku. Niektóre mosty, spalone przez tchórzostwo i współudział, lepiej zostawić w popiołach. Niektórych relacji nie da się naprawić przeprosinami i niezręczną pogawędką. W noc, kiedy wszystko się wydarzyło, gdy siedziałyśmy w tym obskurnym pokoju motelowym, dzieląc się pizzą i oglądając okropną późnonocną telewizję, Zuzia podniosła wzrok z nad swojej pracy domowej z najpoważniejszym wyrazem twarzy, jaki kiedykolwiek widziałam na jej młodej twarzy. Mamo, musisz mi obiecać coś bardzo ważnego. Wszystko, powiedziałam bez wahania. Obiecaj mi, że nigdy więcej nie pozwolisz, by ktokolwiek cię tak traktował. Obiecaj mi, że nie wrócisz do niego, jeśli pojawi się płacząc, przepraszając i przysięgając, że zmienił się na zawsze. Obiecuję, powiedziałam i miałam to na myśli z każdym włóknem mojego jestestwa. A jeśli kiedykolwiek pomyślisz o powrocie do niego lub o pozwoleniu, by jakiś inny mężczyzna źle cię traktował, pamiętaj, że ponad czterysta osób oglądało go, jak cię uderzył tej nocy. I ani jeden członek jego rodziny nie był zaskoczony tym, co zobaczył. Miała absolutną rację. Patrząc wstecz z czystymi oczami i zdrową perspektywą, zdałam sobie sprawę, że reakcja rodziny Marka tej nocy nie była szokiem ani zaskoczeniem z powodu jego agresji. Było to zażenowanie z powodu przyłapania na wspieraniu i ignorowaniu jego zachowania przez lata. Wszyscy dokładnie wiedzieli, jakim był człowiekiem i wszyscy postanowili odwrócić wzrok, ponieważ konfrontacja z nim byłaby trudna i niewygodna. Zuzia ma teraz osiemnaście lat i przygotowuje się do wyjazdu na studia jesienią na pełnym stypendium naukowym, aby studiować prawo. Chce specjalizować się w rzecznictwie dotyczącym przemocy w rodzinie i prawie rodzinnym. Już została przyjęta na wolontariat w lokalnym schronisku dla kobiet i założyła grupę wsparcia dla nastolatków, którzy mieszkają w domach, w których dochodzi do przemocy domowej. Została również zaproszona do kilku liceów, aby mówić o rozpoznawaniu oznak znęcania się i wiedzy, kiedy szukać pomocy. Jej historia stała się czymś w rodzaju lokalnej legendy, chociaż zawsze nalega, aby skupiać się na pomaganiu innym ofiarom, a nie na celebrowaniu tego, co zrobiła tamtego dnia. Kiedy ludzie pytają mnie, jak udało mi się wychować tak silną, odważną córkę, zawsze mówię im całą prawdę. Nie wychowałam jej w ten sposób za pomocą żadnej specjalnej techniki rodzicielskiej ani filozofii. Okoliczności życiowe i tragiczne wydarzenia zmusiły ją do stania się silną z czystej konieczności. Czasami najstraszniejsze sytuacje tworzą najbardziej niezwykłych ludzi, a czasami potrzeba dziecka, aby pokazać całemu pokojowi dorosłych, jak naprawdę wygląda prawdziwa odwaga i moralna jasność. Blizna na mojej wardze po uderzeniu Marka tamtej wigilii już w większości zbladła, ale wciąż czuję lekkie zgrubienie, gdy przejadę po nim językiem. Postanowiłam zachować ją jako trwałe przypomnienie o tym, jak nisko pozwoliłam upaść mojemu życiu i jak wiele zawdzięczam mojej córce za siłę i inteligencję, by walczyć, gdy ja nie mogłam znaleźć siły, by walczyć o siebie. Proces leczenia nie był szybki ani łatwy. Spędziłam miesiące na terapii, przepracowując osiem lat psychicznego znęcania się i manipulacji. Musiałam na nowo nauczyć się podejmować decyzje bez strachu, mówić za siebie, rozpoznawać, że zasługuję na traktowanie z podstawowym ludzkim szacunkiem. Zuzia przeszła przez własny proces doradztwa, radząc sobie z traumą oglądania, jak jej matka jest krzywdzona i czując się odpowiedzialna za jej ochronę. Nauczyliśmy się razem, jak powinny funkcjonować rodziny, jak wyglądają zdrowe relacje, jak wygląda normalne rozwiązywanie konfliktów. Sześć miesięcy po sfinalizowaniu rozwodu wpadłam na brata Marka, Tomasza, w sklepie z narzędziami. Wyglądał na przerażonego, gdy zobaczył mnie idącą alejką, wyraźnie chcąc zniknąć w podłodze, zamiast prowadzić niezręczną rozmowę. Ale podeszłam prosto do niego z pewnością siebie, której nigdy nie posiadałam podczas mojego małżeństwa. Jak się mają twoje dzieci? Zapytałam uprzejmie, szczerze zainteresowana ich dobrem. Dobrze sobie radzą, wymamrotał, wyraźnie czując się nieswojo z tą interakcją. Cieszę się, że to słyszę, powiedziałam szczerze. Mam nadzieję, że nigdy nie będą musiały przechodzić przez to, co Zuzia przeżyła tamtego dnia. Mam nadzieję, że nigdy nie będą musiały być dorosłymi w pokoju pełnym dorosłych, którzy zapomnieli, jak postępować właściwie. Szybko kiwnął głową i pospiesznie odszedł, nie mówiąc ani słowa, ale widziałam w jego oczach, że moje słowa trafiły w cel. Tego wieczoru opowiedziałam Zuzi o spotkaniu podczas kolacji. Uśmiechnęła się i potrząsnęła głową z mądrością daleko wykraczającą poza jej osiemnaście lat. Niektórzy ludzie uczą się na swoich błędach i stają się lepszymi ludźmi, powiedziała z namysłem. Inni po prostu stają się lepsi w unikaniu kontaktu wzrokowego z dowodami swoich błędów. Chyba wiemy, do której kategorii wpisuje się wujek Tomasz. Moja córka jest mądra ponad swój wiek, wykuta w ogniu, którego żadne dziecko nie powinno doświadczyć. Ale wyszła z tych płomieni silniejsza, bardziej zdeterminowana i bardziej moralnie odważna niż większość dorosłych, jakimi kiedykolwiek udało im się stać w całym swoim życiu. Ocaliła nasze oba życia tamtego dnia, a zrobiła to nie mając nic oprócz przygotowania, odwagi, technologii i absolutnej odmowy akceptacji, że rzeczy muszą pozostać takie, jakie były. Czasami, gdy leżę w nocy w łóżku w moim bezpiecznym domu z nowymi zamkami i kamerami bezpieczeństwa, zastanawiam się, co by się stało, gdyby Zuzi tam nie było tamtej wigilii. Czy wróciłabym do domu z Markiem i zniosła kolejne brutalne lanie na osobności? Czy nadal wymyślałabym wymówki, zakrywała siniaki i kłamała lekarzom przez kolejne osiem lat? Czy w końcu wylądowałabym w szpitalu z zagrażającymi życiu obrażeniami, a może gorzej? Staram się nie rozwodzić nad tymi mrocznymi możliwościami, zamiast tego skupiam się na świetlanej przyszłości, którą razem budujemy. Przyszłości, w której nie musimy chodzić na paluszkach, ukrywać obrażeń ani kłamać personelowi medycznemu o tym, jak doszło do wypadku. Przyszłości, w której obie możemy być silne, niezależne i całkowicie wolne od strachu. W zeszłym tygodniu awansowałam na stanowisko pielęgniarki oddziałowej na oddziale ratunkowym, gdzie pracuję. Mój przełożony powiedział: moje doświadczenie z traumą i sytuacjami kryzysowymi uczyniło mnie wyjątkowo wykwalifikowaną do pomagania innym ofiarom, które trafiają przez nasze drzwi. Zaczęłam wolontariat w lokalnej organizacji zajmującej się przemocą w rodzinie, dzieląc się swoją historią z innymi kobietami uwięzionymi w toksycznych związkach. Zuzia została przyjęta na trzy różne wydziały prawa, wszystkie oferujące znaczne stypendia. Planuję specjalizować się w prawie rodzinnym i rzecznictwie w sprawach przemocy w rodzinie, z celem ostatecznego założenia własnej praktyki skoncentrowanej na pomaganiu ofiarom znęcania się w poruszaniu się po systemie prawnym. W zeszłym miesiącu otrzymała nagrodę od Biura Prokuratora Generalnego za swoją pracę wolontariacką z nastoletnimi ofiarami przemocy w rodzinie. Podczas swojej mowy akceptacyjnej powiedziała coś, co wywołało łzy w moich oczach. Dorośli w moim życiu nauczyli mnie, że czasami musisz ratować samą siebie, ponieważ nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Ale nauczyłam się, że gdy już uratujesz siebie, masz obowiązek pomóc uratować innych, którzy wciąż są w pułapce. Jeśli ktoś kiedykolwiek zapyta mnie, jak wygląda prawdziwa miłość, powiem mu, że wygląda jak szesnastoletnia dziewczyna stająca w obronie pokoju pełnego dorosłych i odmawiająca pozwolenia, by jej matka była dłużej krzywdzona. Wygląda jak odwaga w obliczu przytłaczających przeciwności i niemożliwych okoliczności. Wygląda jak sprawiedliwość wymierzona przez kogoś zbyt młodego, by głosować, ale wystarczająco dorosłego, by rozumieć różnicę między dobrem a złem. Wygląda jak moja córka i nie mogłabym być bardziej dumna z niesamowitej kobiety, którą się stała i wciąż staje każdego dnia. Pewnego dnia sprzątaliśmy stare pudła w garażu, gdy natknęliśmy się na album ze zdjęciami z rodzinnych spotkań u Marka na przestrzeni lat. Gdy przewracaliśmy strony, mogliśmy zobaczyć postęp mojej izolacji i strachu na każdym zdjęciu. Zdjęcia świąteczne, na których stoję nieco z boku od wszystkich, mój uśmiech jest wymuszony, a oczy smutne. Urodziny, na których Marek trzyma rękę na moim ramieniu, ale jego uścisk wygląda raczej na zaborczy niż czuły. Rodzinne wakacje, na których noszę długie rękawy w letnim upale, aby ukryć siniaki. Ale ostatnie zdjęcie w albumie było inne, zostało zrobione na ukończeniu liceum przez Zuzię, zaledwie sześć miesięcy po tej strasznej wigilii. Na tym zdjęciu stoję wyprostowana i pewna siebie, z ramieniem owiniętym wokół mojej córki, obie uśmiechamy się z prawdziwą radością i nadzieją na przyszłość. To zdjęcie oprawiłyśmy i postawiłyśmy na kominku. Nie jako przypomnienie, skąd pochodzimy, ale jako celebrację tego, dokąd zmierzamy. Marek próbował skontaktować się z nami jeszcze raz, około roku po sfinalizowaniu rozwodu. Pojawił się na ceremonii ukończenia studiów przez Zuzię, stojąc w tyle auli, jakby miał do tego jakieś prawo. Kiedy Zuzia przechodziła przez scenę, aby odebrać dyplom, zobaczyłam, jak zaczął się ruszać do przodu, prawdopodobnie planując podejść do nas później, ale Zuzia też go zobaczyła. Jak tylko ceremonia się zakończyła, podeszła prosto do miejsca, w którym stał. Poszłam za nią, a moje serce biło mocno, martwiąc się, co może się stać. Zuzia spojrzała na niego z góry na dół, przyglądając się jego pomiętym ubraniom i pokonanej postawie. Postarzał się o dziesięć lat w ciągu osiemnastu miesięcy, odkąd go ostatnio widziałyśmy. Jego włosy siwiały, twarz była wymizerowana i wyglądał, jakby nie spał dobrze. Gratulacje, powiedział cicho. Jestem z ciebie dumny. Nie, nie jesteś, odpowiedziała spokojnie Zuzia. Jesteś tu, bo czegoś chcesz. Czego? Marek zerknął na mnie, a potem z powrotem na nią. Chciałem tylko zobaczyć, jak kończysz szkołę. Pomagałem cię wychowywać przez dwa lata. Nie wychowywałeś mnie, powiedziała stanowczo Zuzia. Tolerowałeś moją obecność w swoim domu, podczas gdy znęcałeś się nad moją matką. To jest różnica. Zmieniłem się, powiedział desperacko Marek. Chodzę na terapię, pracuję nad sobą. Dobrze dla ciebie, powiedziała Zuzia bez emocji. To nie zmienia tego, co nam zrobiłeś. To nie wymazuje szkód, które wyrządziłeś. Wyjęła telefon, a Marek natychmiast cofnął się o krok. Nie martw się, powiedziała. Nie nagrywam cię. Po prostu sprawdzam czas. Masz dokładnie trzydzieści sekund, żeby powiedzieć to, po co tu przyszedłeś, a potem musisz odejść i nigdy więcej się z nami nie kontaktować. Marek spojrzał na mnie ze łzami w oczach. Przepraszam, powiedział. Tak bardzo przepraszam za wszystko, co ci zrobiłem. Wiem, że nie mogę tego cofnąć, ale chcę, żebyś wiedziała, że żałuję każdej chwili. Patrzyłam na niego przez długą chwilę. Ten człowiek, który terroryzował mnie przez osiem lat, który sprawił, że bałam się we własnym domu, który ukradł moją pewność siebie i poczucie własnej wartości. Wiem, że przepraszasz, powiedziałam w końcu. Ale przeprosiny nie leczą złamanych kości. Przeprosiny nie wymazują koszmarów. Przeprosiny nie oddają mi lat spędzonych na chodzeniu na paluszkach. Marek kiwnął głową ze smutkiem. Wiem, chciałem tylko, żebyś wiedziała. Teraz nam powiedziałeś, powiedziała Zuzia, patrząc na swój telefon. Czas minął. Proszę odejdź. Marek wyglądał, jakby chciał powiedzieć coś więcej, ale coś w wyrazie twarzy Zuzi go powstrzymało. Odwrócił się i odszedł bez słowa. Nigdy więcej go nie widzieliśmy. Dwa lata później dowiedzieliśmy się przez wspólnych znajomych, że Marek przeprowadził się do innego województwa. Pracował jako nocny dosyć orca w biurowcu i mieszkał w kawalerce. Nigdy więcej się nie ożenił, nie miał własnych dzieci, nigdy nie odbudował życia, które zniszczył własnymi czynami. Było mi go żal w odległy sposób. Nie na tyle, by mu wybaczyć lub przyjąć go z powrotem do naszego życia, ale żal, że wybrał ścieżkę, która doprowadziła do takiej izolacji i żalu. Jego historia stała się przestrogą, którą czasami dzieliłam się z innymi ofiarami znęcania się. Nie każdy, kto cię krzywdzi, znajdzie odkupienie, a ty nie jesteś im winna szansy na próbę. Zuzia ukończyła prawo zeszłej wiosny, kończąc w czołówce pięć procent swojego rocznika. Podczas swojej mowy dyplomowej jako przewodnicząca klasy mówiła o odpowiedzialności, która wiąże się z wiedzą prawniczą i o znaczeniu stawania w obronie ludzi, którzy nie mogą stanąć w obronie samych siebie. Po ceremonii, gdy robiliśmy zdjęcia z jej dyplomem, podeszła do nas reporterka z lokalnej gazety. Słyszała o pracy Zuzi z ofiarami przemocy w rodzinie i chciała zrobić reportaż o jej działaniach. Podczas wywiadu reporterka zapytała Zuzię, jaką radę dałaby innym młodym ludziom, którzy są świadkami znęcania się w swoich domach. Dokumentujcie wszystko, powiedziała Zuzia bez wahania. Róbcie zdjęcia, nagrywajcie, prowadźcie szczegółowe notatki. Ale co najważniejsze, pamiętajcie, że to nie wasza wina i nie wasza odpowiedzialność, by naprawiać dorosłych w waszym życiu. Waszym jedynym zadaniem jest pozostać bezpiecznym i uzyskać pomoc, kiedy tylko możecie. Reporterka zwróciła się do mnie z Co powiedziałaby pani innym kobietom, które są uwięzione w toksycznych związkach? Zastanowiłam się uważnie przed odpowiedzią. Wasze dzieci patrzą, powiedziałam. Uczą się, jak wyglądają normalne relacje, patrząc na was. Uczą się, czy zasługują na traktowanie z szacunkiem, patrząc, jak pozwalacie sobie być traktowane. To nie znaczy, że znęcanie się jest waszą winą. Nigdy nie jest. Ale jeśli nie możecie znaleźć siły, by odejść dla siebie, może znajdziecie ją dla nich. Artykuł ukazał się na pierwszej stronie niedzielnego wydania z dużym zdjęciem Zuzi w todze i birecie. W ciągu tygodnia trzy różne kobiety skontaktowały się ze schroniskiem dla ofiar przemocy w rodzinie, prosząc o pomoc i podając artykuł jako inspirację do opuszczenia toksycznych związków. Jedna z tych kobiet przyprowadziła ze sobą swojego nastoletniego syna do schroniska. Kiedy spotkałam ich podczas jednej z moich zmian wolontariackich, chłopiec tak bardzo przypominał mi Zuzię w tym wieku. Przestraszony, ale zdeterminowany. Opiekuńczy wobec swojej matki, ale zły na sytuację, w której się znaleźli. Spędziłam z nim popołudnie, rozmawiając o tym, czego był świadkiem, pomagając mu zrozumieć, że nic z tego nie było jego winą. Dałam mu mój numer telefonu i powiedziałam, że może do mnie zadzwonić w każdej chwili. Jeśli będzie potrzebował porozmawiać z kimś, kto rozumie, przez co przechodzi. Sześć miesięcy później zadzwonił, aby powiedzieć mi, że jego matka znalazła pracę i przeprowadzili się do własnego mieszkania. Dobrze sobie radził w szkole i dołączył do drużyny debatanckiej. Jego matka chodziła na wieczorowe zajęcia na studiach, pracując nad dyplomem z pracy socjalnej. To są zwycięstwa, które teraz się liczą. Nie dramatyczna konfrontacja, która zakończyła moje małżeństwo, ale ciche chwile uzdrowienia i wzrostu, które nastąpiły. Powolny proces odbudowywania naszego życia, stopniowy powrót pewności siebie i radości, odkrycie, że jesteśmy silniejsze niż kiedykolwiek sobie wyobrażałyśmy. Zuzia pracuje teraz w organizacji pomocy prawnej, reprezentując kobiety o niskich dochodach w sprawach rozwodowych i opiekuńczych. Dwa razy występowała przed Sądem Najwyższym Województwa, wygrywając obie sprawy. Była opisywana w czasopismach prawniczych za swoje innowacyjne podejście do ochrony ofiar znęcania się podczas postępowań opiekuńczych. Ale to, z czego jestem najbardziej dumna, to nie jej sukces zawodowy, ale osoba, którą się stała. Jest współczująca, nie będąc naiwną, silna, nie będąc twardą, pewna siebie, nie będąc arogancką. Rozumie sprawiedliwość nie jako zemstę, ale jako odpowiedzialność i ochronę dla słabszych. W zeszłym miesiącu, w rocznicę tej strasznej wigilii, rozpoczęłyśmy nową tradycję. Zamiast rozpamiętywać najgorszy dzień naszego życia, świętujemy go jako nasz Dzień Niepodległości. Robimy razem kolację, w tym domowe bułki, i rozmawiamy o naszej wdzięczności za odwagę, która nas uwolniła i za możliwości, które nastąpiły. W tym roku Zuzia przyprowadziła swojego chłopaka, aby do nas dołączył. Jest prawnikiem, kimś, kto podziela jej pasję do sprawiedliwości i zaangażowanie w pomaganie innym. Kiedy opowiedziała mu naszą historię, jego pierwszą reakcją było pytanie, co mógłby zrobić, aby wesprzeć organizacje zajmujące się przemocą w rodzinie w naszej społeczności. Kiedy patrzyłam, jak pracują razem w kuchni, śmiejąc się i planując swoją przyszłość, zdałam sobie sprawę z czegoś głębokiego. Cykl dysfunkcji i znęcania się, który zdefiniował moje małżeństwo, został naprawdę przerwany. Zuzia nauczyła się, jak wyglądają zdrowe relacje, obserwując, jak odbudowujemy nasze życie z szacunkiem i wsparciem dla siebie nawzajem. Nauczyła się, że miłość nie wiąże się ze strachem, że nieporozumienia nie wymagają agresji, że partnerzy powinni się nawzajem podnosić, a nie niszczyć. Nauczyła się tych lekcji nie przez wykłady czy książki, ale żyjąc nimi ze mną, gdy tworzyłyśmy razem nowe życie. Szesnastoletnia dziewczyna, która stawiła czoła pokojowi pełnemu dorosłych tamtej wigilii, wyrosła na kobietę, która walczy o sprawiedliwość w sądach w całym województwie. Przekształciła swoją traumę w cel, swój ból w siłę, swój strach w nieustraszoność. I za każdym razem, gdy ktoś pyta mnie, jak wychowałam tak niezwykłą córkę, daję im tę samą odpowiedź. Nie wychowałam jej, by była niezwykła. Niezwykłe okoliczności wychowały ją na osobę, którą musiała się stać. Moim zadaniem było po prostu przetrwać wystarczająco długo, by mogła nas obie uratować. Ale może tak właśnie wygląda prawdziwa miłość na końcu. Nie wielkie gesty czy idealne chwile, ale codzienny wybór, by być dla siebie nawzajem, chronić się nawzajem, wierzyć w swoją siłę Nawet gdy ta siła jest ukryta pod warstwami strachu i wątpliwości. Wygląda jak szesnastoletnia dziewczyna odmawiająca pozwolenia, by jej matka była dłużej krzywdzona. Wygląda jak dwie kobiety budujące nowe życie z popiołów starego. Wygląda jak odwaga, by przerwać cykle, domagać się lepszego, wierzyć, że każdy zasługuje na traktowanie z godnością i szacunkiem. Wygląda jak wolność, ciężko zdobyta i głęboko ceniona. I wygląda jak przyszłość, którą wciąż razem budujemy, jeden odważny wybór na raz.